Trzeba pamiętać o tym dniu, dniu, który budzi tak wiele kontrowersji i wydaje się, w sprawach oczywistych nie powinno się dyskutować. Natomiast tutaj wymaga przypominania ta tragiczna data, data, którą do niedawna jeszcze bano się nazwać po imieniu, bo tę zbrodnię trzeba nazwać ludobójstwem i to już się dokonało. Nie po to, jak wielokrotnie już padało, by szukać zemsty, ale po to właśnie, by pamiętać.
Trzeba o tym przypominać. Powinno być tutaj pojednanie, ale oparte na prawdzie historycznej, oparte na, na przebaczeniu, pokucie w stosunku do tych, którzy jeszcze żyją, a część zbrodniarzy jeszcze żyje i wówczas dopiero będziemy mogli mówić o prawdziwie polsko-ukraińskim pojednaniu, gdy te wszystkie przesłanki zostaną spełnione.
To, czego oczekujemy, to uznania zbrodni za zbrodnię, przede wszystkim przez naszych sąsiadów. I to będzie, myślę, najtrudniejszy etap tego pojednania. Niemniej to dzisiejsze i wczorajsze uroczystości, które miały miejsce tu w Przemyślu, w tą stronę zmierzają. Tu nie ma mowy o zemście, nie ma mowy o odwecie. Jest tylko oczekiwanie, by zbrodnię nazwać zbrodnią, uderzyć się w pierś i by nastąpiło rzeczywiste pojednanie na bazie przebaczenia. Nie są to wielkie oczekiwania ze strony polskiej, szczególnie wobec Takiego dążenia, które Polska ma w kierunku Ukrainy, chęci niesienia pomocy, wspierania działań i aspiracji Ukrainy, działań już podjętych i tych, które mogą być podjęte w przyszłości. Tak więc zmiana polityki, na pewno zmiana retoryki i partnerskie nawzajem się traktowanie.
Jest jeszcze szansa, że ta ustawa będzie procedowana jeszcze w lipcu i wydaje się, że z tych już teraz czterech projektów, bo są projekty i ugrupowania Kukiz piętnaście i Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, jedna uchwała wreszcie zostanie podjęta, bo wszystkim kresowianom ten dzień pamięci męczeństwa ich należy się i chodzi o to, żeby to było święto państwowe.
Pewnych zdarzeń nie da się zapomnieć i dopóki będzie żył ostatni, który pamięta, to ta pamięć będzie. Pytanie, jak ona będzie głośna, bo ona do tej pory była bardzo cicha, bardzo nie przebijała się wśród innych zbrodni, przecież także hitlerowskich. Nie przebijała się obok Jedwabnego, nie przebijała się wokół, obok obozów koncentracyjnych Katynia. Ale przecież żyją ludzie, żyją rodziny, które na to czekają. I to jest zwykłe zadośćuczynienie w kategoriach ludzkich, ale także właśnie pojednanie i odpuszczenie win, o których się modlimy w codziennej modlitwie, przez nas, przez chrześcijan. Mamy obowiązek wybaczania, ale pamięć jest pamięcią i tą pamięć winniśmy czcić, bo się często do niej odwołujemy, że naród, który zapomina o swojej pamięci, o swoich przodkach i wydarzeniach, nie zasługuje na to, żeby samodzielnie funkcjonować. Stąd ten ostatni sprawiedliwy, który by żył, na pewno by wołał i oczekiwał. I nawet dla tego jednego sprawiedliwego należałoby to uczynić.